Cześć moi drodzy, dzisiaj szybki odcinek z zestawem za trzydzieści trzy złote. Mamy mega pensję, Moneymaker, dwa razy neonowe trzynaście i szczęśliwe linie. Zaczniemy sobie od linii. Jest to nasza najtańsza zdrapka, yy, za trzy złote z numerem czternastym. I tutaj poszukujemy ananasa oraz kości. Kości tu, kości tu. Następnie dzwon wiśnie. Ani tego, ani tego. Gwiazda trefl. Truskawka serce. Cytryna banan. Kolejne klucz i złoto. Korona i krab. Garnek tęcza. Winogrono sakwa. I mamy linię. Arbuz diament. <clears throat> Jabłuszko i śliwka. Ok, więcej linii nam to nie daje, a tutaj mamy wygraną trzy złote, <laughs> czyli mamy zwrot. Kolejna neonowe trzynaście. Tutaj, jak sama nazwa zdrapki mówi, szukamy trzynastki. Zdrapka z numerem pierwszym, a mamy trzydzieści cztery, czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, czternaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia cztery.
Kolejna, tym razem z numerem piątym. Mamy szesnaście, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, dziewiętnaście i jest trzynastka. trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy i dwanaście. Pod trzynastką mamy zwrocik pięć złotych, ale to i tak dobrze, bo jak możecie zauważyć, na naszym profilu mieliśmy całą paczkę tych zdrapek i naprawdę była masa, masa, masa pustaków. Moneymaker z numerem trzynastym. Wygrywające liczby czterdzieści pięć, trzydzieści trzy, jedenaście, pięćdziesiąt cztery oraz trzydzieści pięć. A nasze osiemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści trzy, czternaście, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści osiem, czterdzieści osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć oraz czterdzieści cztery. Nie wiem, gdzie tutaj są kontrolne, ale na pewno będą różne. Mamy T, E. Tak jest. Pusto. Czas na mega pensję z numerem jedenastym. Tutaj wygrywają czterdzieści trzy, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery i trzydzieści trzy. Mamy tak dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści trzy. Czyli mamy pierwszą wygraną. Jest też dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, cztery, czterdzieści pięć. Mamy napis, jest i trzydzieści sześć, czterdzieści cztery, czternaście, dwadzieścia dwa, osiem oraz sześć. Pod trzydzieści trzy mamy również zwrot dziesięć złotych.
I kontrolne mamy C. Wydane trzydzieści trzy złote. Odzyskane tutaj mamy dyszkę w Mega Pensji, pięć złotych w neonowej i trójka w szczęśliwych liniach, czyli razem osiemnaście złotych. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Komu się podobało, zachęcam do zostawienia subskrypcji, ponieważ na naszym kanale pojawi się jeszcze bardzo dużo ciekawych filmów i wtedy będziecie na bieżąco. A dzisiaj przesyłam Wam pozdrowienia, życzę miłego dnia i do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!